Harry Potter i Książę Półkrwi jako komedia. Klaps.
Zadowolony z lekcji? A poza nauką znalazłeś sobie jakieś zajęcie? Więc zastanawiam się, czy...
O nie, nie, to znaczy jest świetna, przyjaźnimy się, ale to nic.
I panowie, to co tu widzicie, to niezwykle dziwny eliksir.
Cześć, kochanie.
Najsilniejszy miłosny eliksir.
Dasz buzi?
Na zdrowie!
Chyba ją kocham.
No dobra, jesteś zakochany, a spotykacie się?
Nie. To ty mnie przedstawisz. Chodźcie, wygramy ten mecz.
Doskonale.
Możesz mi to dać? Wiesz, że lubię prace ręczne.
O, przepraszam, idę się wyrzekać. Ja jestem jego dziewczyną! To ja się z nim przyjaźnię.
Te kobiety wykończą mnie.